Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, kiedy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A oto będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Józef z Maryją udają się do miasta Betlejem. Betlejem to miasto chleba. Właśnie ma takie znaczenie. Właśnie w tym mieście chleba urodził się prawdziwy chleb, który zstępuje z nieba, Jezus Chrystus. To On jest prawdziwym pokarmem na głód ludzki. Bóg staje się człowiekiem, staje się jednym z nas, by być wśród nas na zawsze. Nie jesteśmy porzuceni. On jest zawsze z nami, Emmanuel. To dziwne, że aniołowie ogłaszają dobrą nowinę pasterzom.
Pasterze zaliczali się do jednych z największych grzeszników i ludzi nieczystych. Mieszkając ciągle na pustyni, nie żyli według prawa mojżeszowego, ale też rabowali, kradli i może nieraz podnosili na niektórych rękę. Rabbini mówili, że prostytutki, pogani i pasterze nie będą mieć udziału w królestwie Mesjasza. A anioł im zwiastują, ludziom grzesznym, by nie bali się Boga, który przychodzi. Przychodzi nie sądzić, ale kochać, nie potępić, ale zbawić. Bóg staje się człowiekiem, by człowiek mógłby się stać podobnym do Boga. Bóg staje się człowiekiem, by człowiek nauczyłby się od Boga, jak to jest naprawdę być człowiekiem. Jezus Chrystus nie tylko nas zbawił, ale nauczył nas, jak być człowiekiem. Nasze życie to jedno wielkie uczłowieczanie się, albo degradowanie oczywiście. Te święta pokazują wielkość naszego osobistego życia. Skoro Bóg stał się podobnym do Niego, do twojego życia, do ciebie, to moje życie musi coś znaczyć. Moje życie jest cenne, wyjątkowe. Życie, które otrzymałem, jest darem, który mogę zakopać w egoizmie, niezgodzie, zapatrzeniu się w siebie, albo je potęgować poprzez miłość, wiarę, otwartość, miłosierdzie, przebaczenie i oczywiście ewangeliczną służbę. Każdy z nas jest powołany, by być człowiekiem do końca, tak jak nasz Bóg. Nie chcę zdegradować, nie chcę zgodzić się na byle jakość, na byle jakie marzenia, na byle jakie życie, na byle jakie relacje. Chcę pełni, chcę więcej, bo mam w sobie cząstkę Boga. Kochani, wy wszyscy, którzy słuchacie mój kanał, niech wszystkich Pan was błogosławi. Wykorzystajcie te święta nie na wzrost wagi, ale na wzrost swojego człowieczeństwa. Święta to dobra okazja, by spojrzeć ukochanej osobie w oczy, powiedzieć jej i pokazać swoją miłość do niej. To okazja, by pocałować swoich córek i synów, bardziej ich przytulić, nie sądzić, nie oceniać, ale przyjąć ich takimi, jakimi są i zalać ich ogromem miłości. Bo Bóg przychodzący przyszedł do wszystkich bez wyjątku, z miłością i pojednaniem. To dobra okazja, by przebaczyć nawet jeśli bardzo trudno to uczynić, a wręcz niemożliwe. To jest dobra okazja, by na nowo odkryć twarz Boga, który staje się bezbronnym dzieckiem, nie surowym sędzią.
To okazja na nowo zaprzyjaźnić się z Bogiem, poczuć się bezpieczny w Jego ramionach i przestać w końcu od Niego uciekać, bać się Go, bronić się przed Nim, ale pokochać, zaufać i uwierzyć. Niech w waszych domach, a przede wszystkim w waszych sercach zakwitnie pokój Chrystusowy. Niech wszystkich was Pan błogosławi. Ojciec, Syn i Duch Święty. Wesołych i błogosławionych świąt z Panem Bogiem.